Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Archaniołów. Dzisiaj bardzo krótki przekaz. Dwie karty, jedna talia. No i niech płynie. Na początku bardzo szybkie przypomnienie o naszym BHP. Przede wszystkim pamiętajcie, że nie ma tutaj podziału na rzeczy dobre ani złe. Rzeczy po prostu są, bez oceniania i tyle. Jesteśmy w energii zbiorowej, więc jeżeli coś Wam nie zarezonuje, to znaczy, że nie jest dla Was, to znaczy, że jest dla kogoś innego i to też jest ok. I jeżeli padną słowa dotyczące przyszłości, to pamiętajcie, bierzcie to wyłącznie informacyjnie. Nic nie jest wyryte w kamieniu, wszystkie decyzje podejmujecie Wy i to Wy jesteście kowalami swojego losu. A tutaj, jeżeli coś takiego padnie, to będzie wyłącznie informacyjne. Możecie zrobić wszystko, żeby ta wizja się spełniła, a możecie zrobić też wszystko, żeby się nie spełniła, jeśli Wam nie pasuje. Wybierzcie sobie, dzisiaj w ogóle bez statywu, tylko z ręki kręcę, więc może ekran falować. Wybierzcie sobie piórko, to jest grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. No i lecimy z przekazem. Dzisiaj jestem w terenie, więc stąd takie warunki. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przesłanie. Pierwsze przesłanie jest takie. Magiczne i wyjątkowe jakości, które są w Tobie, do których jeszcze nie dotarłeś, nie dotarłaś, teraz właśnie mają szansę się ujawnić. <laughs> Bardzo, bardzo halloweenowo-wiedźmińsko mamy czarnego kota, czarnego ptaka. I dzień będzie wypełniony zbiegami okoliczności, szczęśliwymi zbiegami okoliczności. Słuchajcie, tutaj jest bardzo silne przesłanie o synchroniczności. I otwórzcie się na znaki, otwórzcie się na prowadzenie, bo właśnie archaniołowie i wszechświat mówią do Was cały czas. I jeżeli tylko przestaniecie poddawać w wątpliwość albo przypinać łatkę przypadkowości zdarzeniom, które się wydarzają, to po pierwsze zobaczycie, jak bardzo jesteście zaopiekowani, zobaczycie siebie z zupełnie innej perspektywy i zobaczycie, po jak łatwej ścieżce wszechświat chce Was prowadzić. I to jest dla Was przekaz na dzisiaj. Otwórzcie się na czarne ptaki, czarny kolor, czarne koty, czarne pióra.
Jesteście prowadzeni i o tym pamiętajcie. Buziaki mocne i do następnego. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. I przekaz brzmi tak. Patrz wysoko, ustanawiaj sobie wysokie cele i żyj tą najwyższą wizją swojego życia. Bo teraz właśnie masz wszelkie możliwości, żeby z łatwością pokonać wszystkie przeszkody, które na Twojej drodze ewentualnie się pojawią albo mogą się pojawić. Bardzo wibruje mi dla Was prawo założenia. Neville Goddard. Jeżeli jeszcze nie znacie, to bardzo Wam polecam, żebyście zapoznali się z tą treścią, bo bardzo, bardzo jest dla Was. A jeżeli znacie, ale gdzieś Wam umknęła, to fajnie by było znowu się w to zanurzyć i znowu żyć tymi pytaniami kwantowymi i tym przyjęciem rzeczywistości najlepszej dla Was. I nie mierzcie na linię horyzontu, mierzcie powyżej gwiazd, bo wszystko jest do osiągnięcia. Dla Was teraz macie taką mega energię. A do tego macie jeszcze kartę przejścia. Karta przejścia, która mówi, że jesteście na ścieżce swojej duszy. Podążaj nią i idź naprzód. Kochani, to działa. Żadne schody nie są za wysokie, żaden próg nie jest za wysoki, żadne drzwi nie są za bardzo zamknięte. Dali mi teraz taki obraz. To było mnóstwo eksperymentów takich chyba już przeprowadzono psychologicznych. Ale ten, który mi dają teraz, jest bardzo ważny. Studentów zamknięto w jakimś pomieszczeniu, dano im do rozwiązywania testy i powiedziano, że drzwi będą zamknięte i nie będą mogli wyjść z tego pomieszczenia przez tam, nie wiem, ileś, 5 godzin. I studenci się rzeczywiście zajęli tymi testami i jak skończyli, to te 5 godzin się bardzo dłużyło.
I wiecie, byli przekonani, że te drzwi są zamknięte, a drzwi nikt nigdy nie przekręcił zamka w tych drzwiach. Oni byli po prostu, mieli tylko informację w ich umysłach, że drzwi są zamknięte. I jeżeli dzisiaj ktoś z Was miał usłyszeć, że te drzwi, które myślał, że są zamknięte, tak naprawdę nie są zamknięte, tylko wydaje Wam się, że są zamknięte, to dzisiaj właśnie te słowa do Was płyną. Skorzystajcie z tej informacji. Buziaki mocne, pięknego dnia i do następnego razu. Witaj, grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. A przekaz brzmi: teraz nadszedł czas, żeby wyjść do świata i pokazać siebie w pełni swojego światła, w pełnej okazałości, w pełni swojego talentu, umiejętności, bez cienia krytyki, autokrytyki, bez cienia podważania swojego własnego autorytetu i bez jakiegokolwiek ale do siebie. A do tego macie kartę energii. Karta energii. Wypełni cię tęczowa energia radości i przyniesie wzrost witalności. Wiecie, czuję, że to jest, że ta karta energii mówi o tym momencie, kiedy stajecie właśnie w swojej prawdzie i mówicie: hej, ja jestem tą i tą osobą i może to jest, i właśnie to przynosi ogromną ulgę. To odarcie siebie ze wstydu, z wątpliwości, z tego, co ludzie pomyślą, co ludzie powiedzą, z takiej autokrytyki, przynosi wielką ulgę. I do tego dzisiaj Was zachęcają archaniołowie. Do właśnie zrzucenia tej woalki, tej perspektywy, co ludzie powiedzą, jak mnie ocenią. Pytanie, jak ty siebie oceniasz i osądzasz. A może tego lepiej nie rób. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa.